Dzisiaj jemy czekoladę z anielskimi włosami za 20 zł w Żabie. Mamy tutaj 20% kremu pistacjowego i 20% waty cukrowej. Zapakujemy. W złoto zapakowane jest. Uwaga. Proszę zobaczyć, taka grubość. Ładnie to wygląda. Pierwszy ja robię test. Tak wygląda środek tutaj. To jest krem pistacjowy, tutaj są te włosy. To ja spróbuję z włosami. Takie malinowe. Dobra, ja oceniam 9 na 10.
Siema, teraz ja będę kosztował tą czekoladę. Mocne 2 na 10.
Dobra, teraz ja będę kosztował ją. Polecam. Bardzo, bardzo dobra. 9 na 10.